Cześć, nazywam się Szymon, a to jest cykl w miksie doświadczeń, w którym opowiadam o moich przeżyciach, o moim dzisiaj, ale też o mojej historii. Dzisiaj chcę podjąć temat droga, prawda i życie, który to kojarzy się z Ewangelią. Ja chciałbym powiedzieć, jak ja dzisiaj to rozumiem, jak to rozumiałem kiedyś. I zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Też jeśli Wam się spodoba, to poproszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje i udostępnienia. Zapraszam. Tak jak powiedziałem, mam na imię Szymon i od dziecka byłem mocno zaangażowany religijnie. Wychowałem się w katolickiej rodzinie, w której temat Boga był bardzo ważny, temat wiary. Potem wstąpiłem do wspólnoty w ramach drogi neokatechumenalnej jako nastolatek, a potem wszedłem jako 22-latek wszedłem do seminarium duchownego Redemptoris Mater w Trieście. Uczestniczyłem w różnych akcjach ewangelizacyjnych, w głoszeniu katechez w parafiach, w chodzeniu po domach, tak zwanym, czyli chodziłem z drugim mężczyzną od domu do domu, od drzwi do drzwi i pukaliśmy do tych drzwi, mówiliśmy: Królestwo Boże jest blisko. Jeśli ktoś nas przyjmował, to dzieliliśmy się z nimi naszym świadectwem wiary. Natomiast często były to odrzucenia. Można powiedzieć, że wiarę miałem jakoś wrytą, wszczepioną w mój organizm. Wyssałem ją z mlekiem matki, a potem ją bardzo pielęgnowałem i też robiłem różne rzeczy, ryzykowałem dla niej, żeby ją pomnażać. A według tego, co Jezus mówi, kto chce mieć życie, ten je musi stracić. Więc ja wielokrotnie w taki metaforyczny, symboliczny sposób traciłem to życie. I takim przykładem jest pójście do seminarium. Chciałem stracić życie, żeby zyskać nowe, piękniejsze, szczęśliwsze.
Droga, prawda i życie. Moją drogą była droga neokatechumenalna, szerzej Kościół. I co mam na myśli przez drogę neokatechumenalną? Przede wszystkim chodzi mi o pewien rytm kroczenia drogą wiary, na który się składają różne etapy, a tą drogę się przemierza w małej wspólnocie, czyli jest to droga nie w pojedynkę, ale taka droga w zespole, można powiedzieć. Prawda. No prawdą było dla mnie to, co najpierw co ogłosił mój tata, potem to, co głosili katechiści, którzy często głosili to, co było z kolei z góry im nakazane przez katechistów wyższej szarży. I aż do inicjatora drogi neokatechumenalnej Kiko. I prawdą dla mnie było to, czego się uczyłem na studiach teologicznych i filozoficznych, czyli dokumenty Kościoła. Droga, prawda i życie. Życie to było właśnie, tak jak mówię, tracenie życia. To było wyzbywanie się dóbr. Zostawiłem pracę w kancelarii, zostawiłem studia prawnicze. Dodam, że ja też nie lubiłem ani tej pracy, ani tych studiów, więc nie trudno mi było to zostawić. Ale na to się wszystko nakładała właśnie wiara i to przekonanie, że trzeba się wyzbyć tego, co się ma. I właściwie liczyć na to, że opatrzność jakoś się o mnie zatroszczy. No i mogę powiedzieć, że wtedy żyłem w takim przekonaniu, że idę słuszną drogą, że jestem w posiadaniu jakiejś prawdy. No i że szukam życia we właściwym miejscu. Natomiast nastąpił przewrót kopernikański w tym myśleniu, kiedy zdarzyła mi się psychoza. Opowiadałem o tym w pierwszym odcinku tego cyklu. Psychoza, która sprawiła, że zostałem zamknięty na oddziale całodobowym w szpitalu, na oddziale całodobowym psychiatrycznym w Włoszech.
I no to postawiło znak zapytania pod całą tą wiarą i tą drogą, tą prawdą, którą głosiłem i pod tym życiem, które wiodłem. Potem było długoletnie i mało skuteczne leczenie psychiatryczne, farmakologiczne, psychoterapeutyczne, psychoedukacja, jakieś próby trening umiejętności społecznych w mieszkaniu treningowym, w którym uczyłem się żyć samodzielnie. No i przekonałem się, że Bóg nie uzdrawiał mnie w taki ani w spektakularny sposób, ani nawet w sposób wprost proporcjonalny do ilości modlitw, które do Niego zanosiłem i do ilości praktyk pobożnościowych, które wypełniałem. To mnie jakoś doprowadziło do tego, że powoli, pomału się dystansowałem od drogi neokatechumenalnej i od takiego częstego korzystania z sakramentów, częstego praktykowania wiary w takich większych zgromadzeniach. Dzisiaj to wygląda tak, że nie chodzę do kościoła przez małe K, natomiast wierzę, że jestem kościołem przez to duże K. Czyli, że jestem, tak jak mówi jedna pieśń właśnie drogi neokatechumenalnej, jesteśmy Twoim świętym ludem, a Ty nas prowadzisz. No i ja wierzę, że gdzieś tam może na obrzeżach, ale jestem tym świętym ludem, który szuka. I dzisiaj się czuję o wiele lepiej niż wtedy, kiedy byłem tym szeregowym wyznawcą, w tym sensie, że jakoś byłem w jakiejś strukturze konkretnej. I chociaż teoretycznie byłem otoczony drużyną, to w praktyce czułem się bardzo osamotniony. A dzisiaj, pomimo że czuję, że idę tą drogą niejako w pojedynkę, to nie czuję się osamotniony, bo czuję jakąś duchową więź z różnymi ludźmi, którzy czują, myślą podobnie do mnie. Też mam takie fizyczne, realne wsparcie ze strony mojej żony. Więc właśnie, przechodzę do tego, co jest dzisiaj. Dzisiaj droga, prawda i życie realizuje się w mojej pracy, to znaczy w robieniu tego cyklu, w miksie doświadczeń i w cyklu Droga przez bieguny, do którego zapraszam gości, osoby z doświadczeniem kryzysu psychicznego. I ja szukam siebie w tych rozmowach. Przede wszystkim właśnie szukam, ja się uczę siebie w pierwszym rzędzie, a dopiero potem uczę się tego drugiego człowieka, bo ten drugi człowiek w dużej mierze pozostaje i tak tajemnicą. On pokazuje mi część swojej historii, swojego serca. Widzę, mnie też to porusza, że to jest prawdziwa część, że to są autentyczne rozmowy, że właściwie nie wiem, dlaczego godzicie się, żeby do mnie przychodzić i otwierać przede mną serce. Jestem za to bardzo wdzięczny i w jakimś sensie zachwycony tym. Natomiast i tak jak mówię, ja przede wszystkim szukam siebie w tym wszystkim. Szukam, ta droga przez bieguny to jest przede wszystkim moja droga i właśnie na tej drodze spotykam różnych ludzi z różnymi światopoglądami, z różnym podejściem, z różnymi opiniami, z różnymi też diagnozami. Taka rzesza ludzi, których ja nie ogarniam tego wszystkiego. A równocześnie czuję się z wami jakoś związany, też z wami, którzy oglądacie. I dzięki wam też mój światopogląd ewoluuje. Ja widzę, właśnie obserwuję siebie i widzę, jak się rozwijam, jak cały czas jestem w drodze. Znaczy, cały czas nie doszedłem do jakiegoś takiego objawienia, takiego punktu, żebym wiedział, jak jest. I cieszę się, bo właściwie odchodzę od takiego poczucia, że wiem, jak jest, czy wiem, jak powinno być. I zaczynam coraz bardziej widzieć, że to wszystko jest bardziej złożone.
Więc ta droga polega na codziennej pracy nad tymi odcinkami, bo jest to droga takiego pewnego trudu, jakiegoś zmagania. Ta droga polega też na rozwijaniu się, takich próbach podjęcia rozwoju. To w moim przypadku to jest robienie kursów online, czyli taka edukacja. Akurat teraz się uczę takiego programu do organizowania sobie czasu i zadań, który się nazywa Notion. To jest dla mnie bardzo trudne i wymagające i często frustrujące i często się załamuję, że nie potrafię tego przyswoić. Druga rzecz to jest miks, ten miks dźwięku, czyli taka obróbka dźwięku, muzyki. I to jakoś łatwiej mi przychodzi oglądać te kursy. Jakoś mi się to wydaje takie ciekawsze, ale no, też nie jest to łatwe. No i trzecia rzecz to są kursy montażu wideo. No a jeszcze dodatkowo uczę się gry na gitarze. I no to jest moja droga dzisiaj. Praca i ten rozwój. Prawda, no to właśnie tak jak powiedziałem, że w tym cyklu, jak widzicie, dzielę się prawdą o sobie. Po co? No nie wiem, w pierwszym rzędzie dla mnie samego, że ja potrzebuję wyrzucić z siebie to, co siedzi we mnie w środku, bo przez lata mam poczucie, że ja nie miałem własnego głosu. Ja cały czas przemilczałem, milczałem o tym, co było w środku i dawałem innym definiować mnie, mówić, co ja mam robić, opowiadać siebie. I drugi aspekt tej prawdy to jest, że osoby w drodze przez bieguny otwierają się i pokazują, i to otwarcie, to czasami to są te momenty milczenia czy łzy wzruszenia, kiedy właściwie ja nie wiem, jak się zachować. I to są te momenty prawdy. I życie. Życie w takim pojęciu Chrystusowym to jest zmartwychwstanie. To jest życie pośród śmierci. I no, te oba cykle są tego świadectwem, że można, że jest życie po śmierci. Że kryzys, nawet jeżeli niszczy, to z niego może się narodzić coś nowego, coś pięknego. No i miłość to też i życie objawia się w tym, że się jakoś łączymy. Oczywiście, no, najpierw powiem o tym, jak widzę to, że się łączymy, to znaczy kojarzy mi się to z drużyną Pierścienia, z Władcą Pierścieni, że tam też jest droga, ci ludzie mają misję do wykonania i wydaje mi się, że moją misją jest właśnie na tym etapie odkryć siebie. Tak jak mówi ten napis, mówił w Delfach, prowadzący do świątyni Apollina, odkryj samego siebie, poznaj samego siebie. No i ja dzisiaj tak czuję, że to jest moja droga, żeby poznawać samego siebie, ale widzę, że są ludzie, których to pociąga. I być może wy też, uczestnicząc w tym wszystkim, w tym dziele, chcecie też poznawać samych siebie. A może po prostu chcecie, kibicujecie mi w tym poznawaniu i to też bardzo doceniam. To przejście ze śmierci do życia dla mnie to było też doświadczenie miłości Chrystusa do mnie, bo po tej psychozie trafiłem do domu, do Polski i zostałem przyjęty przez psychiatrę w salce katechetycznej i tam bardzo cierpiałem. Był mój tata, ten psychiatra i ja, i był tam krzyż. I ja po prostu czułem, że ja w ogóle nie wiedziałem, nie rozumiałem, co ten psychiatra do mnie mówi. I tylko patrzyłem co jakiś czas na ten krzyż i miałem poczucie, że ten człowiek na tym stojaku mnie rozumie. Że jest po prostu tu, gdzie ja. I no i to mnie jakoś tam wzrusza, że jest ktoś, kto mnie rozumie, kiedy jestem no nawet w śmierci jest, czy był ze mną.
No i też jak byłem kilka miesięcy w szpitalu, jak już się spotykałem z moją żoną, wtedy jeszcze była moją dziewczyną, to ona przychodziła codziennie do mnie i to też był dla mnie objaw miłości. No i tyle. No, myślę, że no ja też chciałbym się dzielić taką miłością właśnie. Myślę, że ta miłość do siebie, ona nie jest czymś tylko dla mnie, tylko właśnie ona się, tak się mówi, że miłość mnoży się przez dzielenie. No i ja się chcę dzielić tą miłością, którą zaczynam mieć do siebie samego, z wami. I zobaczymy. No, mam nadzieję, że to będzie wracać do mnie rykoszetem, ale tak jak mówię, zależy mi na tym, żebyście z tego mogli zaczerpnąć. Może nie wiem w jaki sposób, nie chcę teraz wymyślać. Jeszcze na koniec polecajka, bo te wszystkie refleksje zawdzięczam książce Tomasza Halika Cierpliwość wobec Boga. To znaczy to, co powiedziałem, to są moje refleksje, natomiast inspiracją dla nich była ta książka. Jeszcze jej w całości nie przeczytałem, ale z dużym zainteresowaniem wracam do niej i systematycznie idę do przodu. Jeśli macie jakieś książki, które chcielibyście polecić mnie, to piszcie w komentarzach. Może byłaby szansa, żebym zrobił o nich odcinek. I w ogóle zachęcam, żebyście komentowali, lajkowali, subskrybowali i udostępniali. Bo to raz, że pomaga mi wierzyć w sens tego, co robię, a dwa, że rozwija ten kanał. Także dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. Fajnie, że jesteście i do zobaczenia za tydzień.
W miksie doświadczeń, w tyglu wydarzeń mielą się we mnie słowa i twarze. W miksie doświadczeń, w tyglu wydarzeń mielą się we mnie słowa i twarze.